Cześć, dziś pokażę Wam, jak prezentuje się pod wodą przypon wraz z przynętą pop-upową. Jest to specjalny przypon używany przeze mnie tylko i wyłącznie do przynęt pop-upowych. Wykonany z plecionki w sztywnym oplocie. Przy samym końcu dosłownie 5 mm. Jest to zwykła, miękka plecionka. Pozbyłem się tutaj pancerza, więc ten haczyk może pracować. Przynęta zbalansowana dwoma śrucinkami, w zależności od wyporności oczywiście. Ważne jest, aby była dobrze zbalansowana, aby karp nie miał żadnej trudności z zassaniem tej przynęty. I specjalny haczyk pop-upowy, tutaj numer 10. Ja Wam pokażę, jak to się prezentuje pod wodą. Widać, jak zbilansowana jest ta przynęta. Jest to bardzo ważne.